Hej Joszki, ja jestem Albinoska i witam was w kolejnym odcinku z gry The Wolf Among Us. Jest to już piąty odcinek. E, tak jak w sumie wcześ-, w wcześniejszych odcinkach wspominałam, są tutaj tak jakby małe epizody i w tym momencie jestem jakby na epizodzie piątym, em, czyli przed, budynek, przed budynkiem księcia. E, tak, nagrywanie ogólnie, wiecie, odcinków dwóch raz na tydzień, czy ewentualnie trzech, y, możliwe, że będę robić, jest dosyć... Y, no, potem jakby ja zapominam imion, ja zapominam co i jak, y, może nie to co i jak, bo jakby pamiętam rzeczy z wcześniejszych, ale nie spodziewajcie się, że będę pamiętać imiona. To był chyba książę Lawrence, ale nie jestem pewna. E, też ogólnie stwierdziłam, że łatwiej będzie mi nagrywać z tym modelem P N G. Z tego względu, że jak czytam na przykład, e, to troszeczkę model mi troszkę źle działa. Mm, jakby cały czas czekam na statyw, aż przyjdzie do telefonu, żeby móc z niego korzystać, e, ale troszkę to zajmuje. E, no. Tak czy siak. Przejdźmy dalej do gierki.
I don't want to stay here any longer than we have to, so let's just pick an approach and stick to it, okay? Just humor me.
When the magic mirror showed me this apartment, I think I saw a knife inside, covered in what looked like blood.
I wasn't expecting that.
Yeah.
Well, like I said, let's not overcomplicate things. You can question him while I look around for it.
And if he objects?
We're here on official Fabletown business, and we can be persuasive if necessary.
Fajnie, że mi troszkę bardziej, bardziej ufa.
Or you can.
Ja też nie wiem, czy to ma jakieś ogromne znaczenie. Eee, na pewno chcę się troszkę rozejrzeć. I tak jak wspominałam wcześniej, odcinki będą trwały mniej więcej tyle, ile trwa... Troszkę tam brudno, e, on chyba już nie żyje. Więc chyba nie muszę się śpieszyć. Ehm, będą trwały mniej więcej tyle, ile ten taki um, epizod, co przed chwilą pokazywałam. Malutki. Drzwi są otwarte. Wiatrak działa. Oj, on na pewno nie żyje.
Don't just peep into someone's house. Check if he's home.
Can you hear me?
Jestem ciekawa, czy gdybym przyszła najpierw do niego, to by żył. Bo troszkę inaczej w innym, sta- w innym stanie go troszeczkę widziałam.
Oh my God.
On, on żyje!
Go get Doctor Swineheart. I'll stay with him.
No, no. Let me go.
Ma dziurę jeszcze w mózgu.
She.
What is it that you're telling us?
Oh. Oh.
Woody.
Bigby, water. Kitchen.
A, wody.
If you have something to ask him, you should do it now.
Eee, kto ci to zrobił?
Who did this to you?
Faith.
Jaśmin! Umarł. Nie, tak. Ale... Dobra. Niby mówi, że on ją zabił. Z drugiej strony ona sama nie żyje.
Do you still have that letter?
Yes.
It's only two words, but he died without seeing them.
Jest tam jej obrazek.
I'm sorry. We need to figure out what happened here and find whoever did this.
Dobra. Chciałabym tutaj się rozejrzeć. Mogę, gro? Nie odbierał poczty. Ogólnie to są ich jakby, wiecie, obrazki czy zdjęcia przedstawiające jakby ona...
When do you think that was taken?
Before all this,
Jakby wiecie.
bullet passed through the chair.
Yeah. The angle works if he shot himself.
Strasznie pod dziwnym kątem. Jakby leżał tutaj, tutaj był i tutaj byłaby kula, a z boku miał w ten. Strasznie dziwne. No ale dobra, co ja się tam czepiam. Czy ty nie powinieneś tego, nie wiem, do jakichś woreczków tego wsadzać, czy coś?
Strange. Hard edge to this pool, like something was here and got moved.
Łóżko? Mm, pasuje to dosyć do krawędzi łóżka.
Still a little sticky.
Czyli świeże.
It's sharp, and there's blood on the blade.
Is that the same knife you saw in the mirror?
Yeah.
Tak.
I don't know why it's over here.
Na pewno ma też na brzuchu.
I just don't understand. Why would someone want to kill him?
Czemu najpierw ktoś w niego strzelił i nóż w niego wbił? Jakby po co? Dlaczego? Jeszcze tyle żył.
What are they?
Prescription sleeping pills.
That doesn't really help.
Hmm. Łuska.
What is it?
Może rzeczywiście chciał...
This gun wasn't fired recently. Maybe a week ago. Or more.
Nieco tydzień temu? To by się nie zgadzało trochę z jego raną na głowę, ewentualnie.
Fingerprints?
They'll be on the grip and the trigger.
Ewentualnie, no, jakby strzelili do niego, no już dawno, dawno temu. Gdzieś to stara rana, czy coś w tym stylu. Dobra, chyba tutaj nic więcej nie ma. No i też jest jej obraz, tutaj też jest krew. Czemu tu jest też krew?
Second-hand paperbacks. Old encyclopedias. Dusty. No one's read these in a while.
Tutaj w kuchni też był ten liścik. Za tydzień opłać czynsz, pizza w lodówce, nie czekaj, e, nie szukaj mnie. Żegnaj J. Troszkę nie rozumiem, bo okej, prawdopodobnie, nie wiem, zostawiła go, e, ale co, przyszła go potem tutaj zamordować? I stała się jakby dziewczyną, kobietą do towarzystwa? Coś źle łóżko wytegowo. Pasuje.
Son of a...
What is that?
Najdroższy Jaśmin, gdy nie...
It's stuck to the bed a little. My dearest Faith, I never meant to hurt you, and I cannot endure knowing that I have. This was for the best. I'll see you again. Love, your devoted Lawrence.
No cóż, nie zobaczyli się.
Hopefully they're together now.
About all we can hope for at this point.
On jeszcze na tym ma na klatce? Nie dość, że na głowie, to jeszcze na klatce? A to są, jest jeszcze szafa. Kurwa!
Stay here!
No!
Jak się przestraszyłam!
Hey! Stop! Leave me alone!
Ja... Aż krzyknęłam. No przestań na mnie rzucać. A. O nie. O nie. No to średnio mi to idzie. Ten pościg. O! Skoczyłam na niego.
Hey!
Udało się!
Ease up, Bigby. We're on the same side here.
You son of a bitch. Make me run after you. Why <coughs> did you run?
<clears throat> What?
Why did you run?
Fuck, man. Because you chased after me. The fuck was I supposed to do?
Wyskoczyłeś z szafy! Przestraszyłeś mnie!
Man's dead.
I know how it looks, but I had nothing to do with that.
Bullshit. You're covered in blood.
Look, I was just asking him about the girl, that's all. When I mentioned her being dead, he freaked out. I figured someone had told him. How was I supposed to know? Shit. Fucker shot himself right in front of me.
Wiedział o tym, że dziewczyna nie żyje?
I couldn't stop him, man.
Skąd wiedział, że ona nie żyje, jakby nie dawaliśmy informacji o tym?
You're looking for the woodsman, right? I know where he is. My guy says he's holed up at the Trip Trap. We can go over there right now, the both of us. My employer's looking to ask him a few questions, too.
Who are you exactly?
I'm Dee, and I'm a private investigator.
Prawie ten detektyw.
There's a business card in my shirt pocket. You can see for yourself.
Myślałam, że z mafii jest.
This is for a sandwich shop.
Really? Huh. Must have run out.
Who hired you?
Mhm.
I can't tell you that. It's confidential. Sorry. Sure you understand.
Masz obrzydliwą mordę.
Nope, can't say that I do. Come on, you're coming with me.
This could have been easy.
Oh, don't worry. It still is. Come on.
Dumb.
Dumb? Yeah, it is. Look, it'd be much easier for you to...
No, I'm Dee. He's dumb.
O!
He almost looked peaceful.
Au! Cześć!
Yep.
Może to ci rzeźnicy?
Except you're lying in a dirty alley.
Yep.
With an open wound on the back of your head.
Yep. Where'd they go?
Well, after the one guy hit you and the other one finished kicking you,
That explains the ribs.
then they jumped into a car and drove off. Come on, get up.
No nie wierzę zbytnio, żeby ten...
Guess we're out of options.
Dee mentioned the Trip Trap.
Then that's where we'll go. I'll call a cab.
Żeby był rzeczywiście detektywem.
Every time I think I'm getting a handle on what's going on, things just get more complicated. It feels like we're always a step behind.
The woodsman is the only lead we've got, and he was one of the last people to see Faith alive. Getting some answers out of him will start to clear things up.
I hope you're right. Bigby, be honest with me.
O.
Who do you think did this? I know it's still early, but I just feel a step behind.
Eee...
It's an uncomfortable feeling.
We haven't talked to him yet, but, uh,
Tell me. I don't think anything would surprise me at this point.
I feel like Bluebeard has something to do with this.
I had the same suspicion.
I don't know how or why just yet, but if you're asking, this is his M O.
O!
There's still a lot of questions. We find the woodsman, figure out what he knows, and go from there.
Makes sense. That's probably the best approach.
No jakby myśliwy mi nie pasuje. Dziękuję za
Thanks for the...
I wish there was...
pomoc. O!
Sorry.
I was just going to say thanks for the help. It's been appreciated. Uh, that's all.
Of course. I'm just glad I haven't been in the way.
Far from it.
Warto jest dziękować. Jakby... Mm,
Oh.
na przykład, no ja się nie boję kogoś opierniczyć, jeśli coś będzie robić złego.
It's nothing. I just...
Ale też warto mówić, że nie wiem, czy dziękować, czy też dawać komplementy.
Seeing all this today, there are fables that are struggling worse than I'd imagined.
Nawet takie totalnie proste, których ktoś nie zauważy.
We pay so much attention to the residents of the woodlands. You forget there's a whole community out there to serve. To have to turn to prostitution. I, I wish there was more we could do.
Ale ona dosłownie tydzień, może troszkę więcej była?
This isn't how I thought it would be.
Jakby... Mm,
Crane runs things his own way.
Crane is the one to blame here, not you.
Obviously, you don't know what I do all day. Right now, I'm the gatekeeper, making sure none of these disenfranchised folks are, as he puts it, wasting his time. I'm more to blame than anyone.
You'll fix it.
O, doceniła to.
I don't know. It's just a broken system. The fables who walk in through the back door like Bluebeard, we have all the time in the world for them. You try and come in through the front door, through the proper channels, asking for anything, needing help. Well, I turn you away.
Ale jakby... Hmm.
Now things are worse off than they've ever been.
Well, that's not true.
Zastanawiam się dalej, czemu jakby
Right, we've had it worse, but not by much.
Jaśmin była tym, kim była.
Maybe this isn't for me. I thought public service was pure.
You should stick it out. There are fables that would give up a lot to be in the position you're in, and I think it's easier to change something from the inside.
You're telling me change comes from within.
Uh, sure.
Not the advice I imagined hearing from you.
I'm full of surprises.
Yeah, maybe you should handle this one.
Oho.
Yeah, maybe I should.
Ale wiecie, co nadchodzi, prawda? Jakby koniec odcinka powoli.
Bigby. I, um, just be careful, please.
O.
The same goes for you.
I will.
Myry, myry. E, to się, to prawda w sumie to, co powiedziałam. Łatwo jest coś lekutko zmienić od środka. Chociaż też nie zawsze, co nie? Ale jakby mocno mnie zdziwił tamten koleś w szafie, nie powiem, że nie. Ale tak samo zadziwia mnie lekutko um, no śmierć księcia, jakby nie jestem jej całkowicie pewna, co tam się wydarzyło. O, cześć! Myry, myry! Masz białe włosy? Ja lubię białe włosy. O nie, to ten... Znaczy...
You want, Sheriff?
Ej, skupiłam się na jej y, jakby
Official Fabletown business.
Oh, well, if it's official Fabletown business.
białych włosach, ale nie jest jakaś mraźna mimo wszystko.
Look, I'm not even gonna ask where he is now, okay?
Tatuaż ma śmieszną.
I just want to know the last time he was here. That's all.
Who?
I'm being nice, so try again.
He hasn't been here for a few weeks. No, maybe. I don't know. But yeah, he hasn't been here in a while, if he's been here at all, which I don't know.
Mhm.
Does he tell you when to close, too?
Nope. And he doesn't tell me when to tell you to fuck off.
Ech, tak czy siak. Myślę, że w tym momencie zakończę ten odcinek. E, bo tak jak wspominałam, chcę robić mniej więcej, wiecie, mm, epizodycznie. Więc tak myślę, że w dwudziestu minutach one będą się mieścić. E, tak czy siak, no tak jak wcześniej wspominałam, nie jestem pewna śmierci mimo wszystko księcia, była troszkę zbyt zimna. Powiedział, że wystrzał broni był tydzień temu, e, gdzie no ufam instynktom mimo wszystko wilka. E, czyli to znaczy, że troszkę jakby mm, prawdopodobnie, nie wiem, ta broń nie, używa, nie była używana przez tydzień, ale to znaczy, że skąd się wzięły te rany jego? Przez co on umarł dokładnie? Nie mam bladego pojęcia, czy ta gra mi to, to odpowie. Mam nadzieję, że troszeczkę tak. Jeśli nie, to się zawiodę mocno. Um, tak czy siak, ja bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Eee, jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę czy subika, eee, bo to jest też nowy kanał, więc troszeczkę trudniej jest. Eee, I no, trzymajcie się tam i miłego dzionka, ewentualnie wieczorka, zależy kiedy oglądacie. I bye bye.